Horoskop roczny dla Bliźniąt na 2015 rok. Czeka Was pracowity rok. Planeta Saturn będzie wymuszała na Was w przyszłości podejmowanie ważnych decyzji, a to będzie dotyczyło zwłaszcza solarnych bliźniąt urodzonych w dniach 22 do 29 maja. Od połowy maja do połowy czerwca planeta Mars doda Wam siły i inspiracji do działania. Będziecie w kręgu zainteresowań, stąd przygotujcie się na czas pełen niespodzianek. Bliźnięta z dni 27 do 31 maja będą pod niekorzystnym wpływem działania planety Neptun. Uważajcie więc na nowe znajomości, które mogą przerodzić się w nieudane romanse. Z kolei planeta Jowisz przyniesie Wam pomoc w podejmowaniu trudnych decyzji. Macie szansę na to, że jeśli otworzycie firmę, to będzie ona prosperować z dobrym powodzeniem przez bardzo długie lata. Warto zwrócić uwagę na swoje zdrowie, profilaktykę, różnego rodzaju terapie. Będą dla Was wskazane, a ich efekty odczujecie bardzo szybko. Czerwcowe bliźnięta odczują pozytywne działanie planety Uran. Poczujecie swobodę w swoim działaniu. Łatwo będziecie kierowali swoim losem. Będziecie mieli łatwość w uaktualnianiu swoich talentów. Nowe pomysły okażą się łatwe w realizacji. Poznacie sporo nowych ludzi. Maj i czerwiec okażą się najlepszymi miesiącami dla finansów, ale także listopad i grudzień przyniesie Wam nowe podwyżki i nieoczekiwane niespodzianki.